Jesień to idealny czas, żeby otulić się ciepłym kocykiem, zaparzyć pyszną jesienną herbatkę i zanurzyć się w niezwykłych książkach. Dziś pokażę Wam tytuły, które są idealne na te długie jesienne nadchodzące wieczory. Podzieliłam je na kilka kategorii tak, żeby każdy z Was znalazł coś dla siebie. Jeżeli tak jak mi jesień kojarzy Wam się z mrokiem i tajemnicą, to te tytuły będą strzałem w dziesiątkę. Zaczynamy z grubej rury, czyli mafijne romanse Złączeni honorem i Luca Vitiello w zupełnie nowym wydaniu. Aria pochodząca z jednej z najbardziej wpływowych rodzin mafijnych walczy o swoją wolność, mimo że kobiety w jej świecie nie mają prawa o sobie decydować. W wieku 15 lat była już zaręczona, a gdy tylko ukończyła 18, musiała poślubić Lukę Vitiello, niemal obcego mężczyznę. A on ma tytuł najbardziej pożądanego nowojorskiego kawalera dzięki swojemu wyglądowi i bogactwu. Jednak może to tylko pozory? Otaczająca go aura łobuza to nie tylko poza. Za aroganckim uśmiechem i niezwykłymi szarymi oczami kryją się krew i śmierć. I Luca Vitiello jest to ta sama opowieść, tyle że z perspektywy Luki, bezwzględnego i groźnego mafijnego bossa. Dzięki niej poznajemy jego mroczną przeszłość i motywacje, które skrywa za maską brutalności. To mafijne historie pełne namiętności i sekretów, w których lojalność nie zawsze idzie w parze z miłością. Te książki zdecydowanie rozpalą Was w te chłodne wieczory. Silent Darkness to historia, która wręcz krzyczy jesień. Raylene poszła w ślady ojca i studiuje na Yale. Dążenie za ambicją przesłania jej codzienność, a perfekcja staje się nawykiem, nie wyborem. Jednak jej uporządkowany świat rozpada się w jednej chwili. Pewnego dnia przypadkowo zwraca na siebie uwagę pewnego chłopaka. Kiedy dociera do niej, kim on jest, natychmiast pojmuje, że powinna się trzymać od niego z daleka. Darcy Scott studiuje na drugim roku prawa i jednocześnie pełni funkcję kapitana drużyny futbolowej. Jednak należy on również do tajemniczego Bractwa Kruka, a jego nazwisko budzi postrach na całej uczelni. Okazuje się, że chłopak skrywa znacznie więcej tajemnic, niż może Wam się wydawać. Mamy tutaj również motyw stalkera, który jest swoją drogą świetnie napisany w taki sposób, że momentami na pewno będziecie mieć ciarki. To zdecydowanie Wasz must have na tegoroczną jesień. Madeline po latach odnalazła spokój. Pewnego razu w niefortunnych okolicznościach poznaje chłopaka, który od razu przykuwa jej uwagę. Okazuje się, że tajemniczym nieznajomym jest nie kto inny, a Clyde Caswell, rozsławiony, niepokonany mistrz rzymskich igrzysk i jednocześnie przyjaciel jej brata.
Madeline jako jedyna wpada chłopakowi w oko, jednak on dość szybko przekonuje się, że nie jest ona dziewczyną łatwą do zdobycia. Dodatkowo do miasta wraca osoba, która ponownie pragnie zgotować dziewczynie piekło. Clyde i Madeline zaczynają spędzać ze sobą coraz więcej czasu, jednak oboje dość szybko zaczynają zatracać się we własnych kłamstwach. Historia pełna kłamstw, niedopowiedzeń, intryg. Jeżeli szukacie czegoś intensywnego i pełnego napięcia, ta pozycja zdecydowanie jest dla Was. I następnie mamy dwa absolutnie mroczne tytuły, które będą idealne do zerwania nocki. Rain Vanderhall większą część swojego życia mieszkała z matką w Stanach. Przez pewne wydarzenia zostaje ona wysłana do Londynu, gdzie ma zamieszkać w mrocznej rezydencji z ojcem i bratem, z którymi całe lata nie miała kontaktu. Rain marzy o tym, aby zacząć od nowa i żyć spokojnie, jednak jej brat, chcąc odnowić kontakt, przedstawia ją swoim przyjaciołom. A dziewczyna od razu wpada w oko temu najbardziej tajemniczemu. Gabriel Fortwell nie daje o sobie zapomnieć, a mrok, który ma w sobie, sprawi, że dziewczyna zacznie uwalniać swój, choć tak bardzo chciała go w sobie zdusić. Jeżeli lubicie mroczne klimaty z szarymi moralnie bohaterami, gdzie nie jesteście w stanie przewidzieć ich następnego ruchu, to seria Decadence od Marty Kulczyny jest zdecydowanie dla Was. Jest mrocznie, intensywnie, tajemniczo i intrygująco. Tutaj mam dwa pierwsze tomy, mamy The Click i The Click 2. Jest to już zamknięta historia Rain i Gabriela, a już 1 października swoją premierę będzie miało The Enclave, czyli historia Damiena, który oczywiście pojawia się w tych dwóch pierwszych tomach. A uwierzcie mi, jak przeczytacie The Click, wy będziecie po prostu musieli od razu sięgnąć po tą książkę. Tutaj jest jeszcze mroczniej. Obsesja wychodzi poza wszelkie granice, mamy tajne stowarzyszenie i spotkanie po latach. Ale żeby nie było za mrocznie, jeżeli lubicie troszeczkę lżejsze klimaty, to myślę, że te pozycje z kategorii wiekowej 16+ na pewno przypadną Wam do gustu. I zaczynamy od jednej z ostatnich premier. Mamy Antyromantycznie od Izki Nowaczyk. Dalia Griffin od lat przyjaźni się z Hazel Brooks. Lecz jej życie komplikuje się, gdy zaczyna dostrzegać w starszym bracie przyjaciółki Williamie coś więcej. Ich relacja przechodzi powolną, ale wyraźną przemianę, a spojrzenia mówią więcej niż 1000 słów. Jednak jest pewien problem. Dalia złożyła przyjaciółce obietnicę, że nigdy nie zakocha się w jej bracie. A to ze względu na to, że Hazel przez podobną sytuację bardzo się kiedyś na kimś zawiodła. To jest historia o uczuciach, która pokazuje nam, że one wcale nie muszą wyglądać tak jak w filmach romantycznych. Iska z lekkością i humorem pokazuje nam, że miłość może mieć zupełnie inny wymiar.
Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście team jesienna kawka, czy team jesienna herbatka. Ja zdecydowanie należę do teamu jesiennych herbatek. Kiedy do klasy Jadena wchodzi nowa dziewczyna, on zakochuje się w niej od pierwszego wejrzenia. Riva od razu odrzuca jego zaloty i jest w tym postanowieniu wytrwała na tyle długo, że chłopak z frustracji i żalu zaczyna uprzykrzać jej życie. Mogłoby się wydawać, że tych dwoje nigdy się nie dogada, jednak gdy pewnej nocy ratuje ją przed niebezpieczeństwem, ta w końcu zaczyna patrzeć na niego nieco przychylniej. Historia, która odwraca schematy do góry nogami i zaskakuje z każdym kolejnym rozdziałem. Kiedy chcesz, żeby fabuła naprawdę Cię zaskoczyła, to będzie idealna pozycja. A jeżeli po przeczytaniu tej książki będzie Wam za mało, no to ja mam dla Was świetną wiadomość, bo już ruszyła przedsprzedaż drugiego tomu, więc jak będziecie zamawiać tom, to zamówcie od razu obie części, bo nie będziecie mogli się oderwać. Przedostatnią pozycją jest to również jedna z ostatnich premier We Don't Want to Be Saved, czyli debiutancka powieść Olivii Jury, która rozbroi Was na milion kawałków. Ruby po śmierci agresywnego ojca przeprowadza się do matki, z którą łączy ją bardzo skomplikowana relacja. Kobieta wyszła ponownie za mąż, dlatego dziewczyna będzie musiała zmierzyć się z zupełnie obcymi osobami, zwłaszcza ze swoim przybranym bratem Luke'iem. Okazuje się, że Luke ma poważne problemy emocjonalne, w dodatku zachowuje się wyjątkowo zaborczo w stosunku do Ruby. Dodatkowo dziewczyna dowiaduje się o śmierci bliskiej osoby. Ruby jest na skraju załamania, kiedy na jej drodze pojawia się Nathan. Nieznajomy, z którym może mieć więcej wspólnego, niż mogłoby jej się wydawać. Historia o młodych ludziach, którzy szukają własnej drogi. Historia o przyjaźni, bólu, niesamowicie szczera i na pewno emocjonująca. Na pewno zostanie w Waszej głowie na bardzo długo. I ostatnia historia, nieco inna niż poprzednie, natomiast stwierdziłam, że będzie to taka świetna odskocznia. Gwiazda Scarlett, ostatnia premiera Asi Chwistek, jest to książka plus 18, natomiast właśnie tak jak mówię, z zupełnie innym vibe'em i klimatem niż poprzednie. To jest jednotomówka, mamy tutaj niecałe 330 stron, więc będzie to idealna pozycja na jeden wieczór. Scarlett Stanford z powodu choroby mamy musi zrezygnować z marzeń, a plany pójścia na studia idą w odstawkę. Praca jako modelka i ilustratorka książeczek dla dzieci brzmi dobrze, jednak dziewczyna nie spodziewa się, że jedno zlecenie dla firmy jubilerskiej zmieni jej życie w koszmar. Scarlett zostaje oskarżona o kradzież naszyjnika wartego majątek. Wtedy zjawia się on, właściciel firmy jubilerskiej, który proponuje jej pewien układ. Nie zawiadomi policji, jeśli ona pomoże mu zbliżyć się do Leonarda Stanforda, czyli jej ojca. No takie intrygi to my lubimy. No i to były już wszystkie moje książkowe, jesienne propozycje na te nadchodzące długie wieczory.
Dajcie znać w komentarzu, którą z tych historii zapisujecie w swoim jesiennym TBR-ze. Jestem na maksa ciekawa. A teraz zapaszcie herbatkę, odpalcie świeczuszkę, otulcie się kocykiem i zanurzcie się w wybranej przez Was lekturze.